Amen. Dziękuję bardzo za modlitwę. Wierzę, że to słowo będzie słowem żywym, słowem, które sprawi, że nie będziemy tacy sami, bo za każdym razem, kiedy jakoś przygotowuję się, kiedy rozmyślam nad tym, że będę się dzielił Bożym Słowem, to oczekuję, że ono wykona swoją pracę, bo to mówi Biblia, że Słowo wykonuje pracę i nie wraca puste. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na dwie historie, dwa takie momenty opisane w Ewangelii Mateusza w 8 rozdziale. Są to miejsca, w których ludzie doświadczają i widzą naocznie to, co Jezus robi. Właściwie można powiedzieć, tak jak dzisiaj słyszymy świadectwa ludzi i nikt z nas nie podważa, że ci ludzie musieli spotkać się z Jezusem. Jest to ten sam Jezus, ta sama Ewangelia, ta sama dobra nowina, a jednak reakcje ludzi są tak różne. Często słyszymy te same słowo, jeździmy na te same konferencje i do jednych ludzi to trafia, reagują inaczej, a inni reagują zupełnie inaczej. Chciałbym, żebyśmy otworzyli 8 rozdział Ewangelii Mateusza i żebyśmy przeczytali od 16 wersetu. Ewangelia Mateusza 8, 16. Przeczytamy do 17 dwa wersety. A gdy nastał wieczór, przywiedli do niego wielu opętanych, a on wypędzał duchy słowem i uzdrawiał wszystkich, którzy się źle mieli, aby się spełniło, co przepowiedziano przez Izajasza proroka mówiącego: On niemoce nasze wziął na siebie i choroby nasze poniósł. Tło tych dwóch wersetów jest takie, że kilka wersetów wcześniej czytamy, że Jezus uzdrawia teściową Piotra. Jeszcze kilka wersetów wcześniej widzimy rzymskiego setnika, poganina, człowieka, który przychodzi do Jezusa i mówi, że jego sługa jest chory.
I Jezus również, nawet nie idąc tam, uzdrawia tego człowieka. I tutaj właśnie od 16, kiedy czytamy, to te wszystkie wydarzenia miały miejsce i nastaje wieczór. I czytamy, że nastał wieczór i przywiedli do niego wielu opętanych, a on wypędzał duchy słowem i uzdrawiał wszystkich, którzy się źle mieli. Kiedy widzimy słowo oni, oni przywiedli do niego wielu opętanych i tych, którzy się źle mieli. Byli to uczniowie, ale może byli to ludzie też, którzy usłyszeli. Wiemy, jak w tamtych czasach szybko rozchodziły się informacje w mieście. Jest człowiek, który uzdrowił pewną kobietę. Masz się źle, znasz kogoś, kto jest opętany? Wiem, że on tutaj jest. I to jest reakcja ludzi, którzy uwierzyli, którzy zobaczyli to, że Jezus przyszedł do nich, działa i przywiedli do Jezusa wielu opętanych i tych, którzy się źle mieli. A Jezus tych ludzi uzdrawiał i czynił ich wolnymi. Kilka wersetów później, w 28 wersecie, chciałbym, żebyśmy teraz drugi moment, drugą historię, również gdzie publicznie Jezus pokazuje tą różnicę, jaką On czyni w życiu człowieka. Gdzie to jest niepodważalne, że objawia się Jezus w mocy. I jak reagują ci ludzie z drugiej strony. 8 rozdział Ewangelii Mateusza od 28 wersetu. A gdy przybył na drugą stronę, do krainy Gadareńczyków, zabiegli mu drogę dwaj opętani, wychodzący z grobów, bardzo groźni, tak, iż nikt nie mógł przechodzić tą drogą. I poczęli krzyczeć tymi słowy: Cóż mamy z tobą, Synu Boży? Przyszedłeś tu czasem dręczyć nas? A opodal od nich była wielka trzoda pasących się świń. Wtedy go demony prosiły, mówiąc: Jeśli nas wypędzasz, to poślij nas w tę trzodę świń. I rzekł im: Idźcie. A one wyszedłszy, weszły w świnie. I oto cała trzoda ruszyła pędem po urwisku do morza i zginęła w wodach.
A pasterze uciekli i poszedłszy do miasta, opowiedzieli wszystko, także i to, co stało się z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a ujrzawszy go, prosili, aby odszedł z ich krainy. Wyobrażam sobie ten moment, ten dzień tych pasterzy. Jednego dnia widzisz, jak dwóch ludzi, którzy są opętani, i myślę, że słowo nie mówi tego tak po prostu, że byli groźni, żeby troszeczkę nam podbudować emocje, tylko w innych Ewangeliach jest to opisane bardziej dokładnie, że jeden z opętanych potrafił rozrywać kajdany, że ci ludzie spali na cmentarzach, w grobach. To nie były osoby, które ktokolwiek chciałby spotkać na swojej drodze. I w momencie, kiedy oni spotykają się z Jezusem, jest to ewidentne. Jeżeli byli to jacyś ludzie, którzy są może nieznani, jacyś tam ktoś, ale to byli znani ludzie z tego, że są groźni, że są niebezpieczni i spotykają się z Jezusem. Ci pasterze to widzą i ciekawe, co sobie wtedy pomyśleli. Czy bardziej pomyśleli, ojejku, właśnie straciłem dorobek życia, wszystkie świnie mi poumierały. Co jest bardziej niesamowite dla nich w tym dniu? To, że stracili swoją trzodę, swoje stado, czy może to, że stoi teraz dwóch opętanych ludzi, którzy zostali uwolnieni. I teraz oni uciekają, jest tutaj <laughs> tak napisane, a pasterze uciekli. To jest pierwszy moment, kiedy dowiadujemy się, że tam byli. Uciekli. I przyszli do tego miasta. I mówią ludziom. I to jest właśnie też takie pytanie, nie piszę tutaj w słowie tak dosłownie, co mówili w tym mieście, ale sądząc po późniejszej reakcji ludzi, może mówili, jest ktoś, kto może tutaj narobić problemy. Może nie zaczęli od tego, że dwóch ludzi jest zdrowych i ci niebezpieczni ludzie spotkali się z kimś i są zdrowi, tylko zaczęli od tego, że przyszedł człowiek, który zniszczył dorobek mojego życia. Miałem stado, przyszedł i nie mam.
I zobaczmy, jaka reakcja ludzi, którzy spotkali się z tym samym Jezusem, którzy w jednym i w drugim przypadku, którzy mieli niepodważalny dowód Bożej mocy, jakie różne reakcje. Były momenty w życiu Jezusa, gdzie chcieli Go kamienować, chcieli Go zabić, strącić ze skały, ale tutaj to nawet to dla mnie jest takie smutne, że ostatni werset 34 mówi: oni Go prosili, żeby odszedł z ich krainy. Wychodzi całe miasto na spotkanie Jezusa i mówią ci ludzie, no dziękujemy, ale wiesz, taka głupia sprawa, no jednak za dużo problemów możemy mieć z tobą tutaj. I może się to nam wydawać śmieszne, albo kiedy to czytamy, to możemy myśleć, że no nie wiedzieli, z kim rozmawiają. Ich strata. Ale kiedy myślę, dlaczego prosili go, żeby odszedł od nich, to tak wyszczególniłem sobie, czego mogli się bać. I pomyślałem o sobie w moim życiu, że czasami też bałem się tego, co Jezus może i spotkanie z Nim w moim życiu zrobić. Te wszystkie, bo wiecie, świnie to nie są zwierzątka, które pokazują nam coś czystego. Były to zwierzęta nieczyste i też w tej krainie to była taka pogański taki region. I tak sobie pomyślałem, że w moim życiu, czy ja czasami nie hodowałem swoich jakichś takich nieczystych rzeczy, myśli. Może miałem kiedyś takie moje statko i kiedy widziałem, przychodziłem do kościoła, siadałem w ławce i słyszałem świadectwa ludzi, widziałem, jak Bóg działa, widziałem to na własne oczy, jak Jezus działa w życiu innych ludzi, to mówiłem w swoim sercu, że może jak ci ludzie, tak grzecznie, ale poprosili Go, żeby odszedł z ich krainy. Myślałem może, że to jeszcze nie ten czas, to nie ten wiek. Różne myśli czasami przychodzą, żeby nas odciągnąć.
A więc czego bali się i ludzie z tamtej krainy, z całego miasta? Pierwsza rzecz, bali się zamieszania w swoim życiu i tego, co może się stać. Po prostu najzwyczajniej w świecie się bali, że stracą kontrolę nad swoją tradycją, nad swoim sensem życia, nad tym, co znają. Jezus może coś im tutaj namieszać, tak po prostu po ludzku. Szkoda im było ich majątku, szkoda im było ich własności. To była ich własność i oni ją stracili. I chcę ci powiedzieć, że kiedy spotykasz się z Jezusem, to tracisz. Tracisz swoje ego, tracisz siebie, tracisz może to, co kiedyś dla ciebie było centrum, ale tracisz to. I oni się tego bali. Oni widzieli Jezusa, widzieli Jego dzieła, cuda, a mimo to poprosili Go, żeby odszedł. I widzimy, jak bardzo, to mnie bardzo zdziwiło, że te historie są tak blisko siebie w Biblii. To po prostu jest niesamowite. Nigdy tak w ten sposób na to nie patrzyłem. Widzimy ludzi, którzy przynoszą swoich przyjaciół, ludzi, których znają, do Jezusa, bo widzą, że Jezus działa. I z drugiej strony widzimy ludzi, którzy liczą koszty i mówią: proszę cię, nie chcemy więcej problemów. Mógłbyś odejść z mojej krainy, z mojego życia, bo może to nie jest czas teraz. Może później. Dlatego tak też zatytułowałem to słowo, bo wierzę, że ono jest takim, to jest właśnie centrum tego, co mówią nam te historie, to jest spotkanie z Jezusem. Bo Jezus jest ten sam i spotykamy się z tym samym Jezusem, ale jak na to reagujemy? Nie chodzi mi tutaj o spotkanie się może takie, że zobaczymy tak Jego twarz, otrzymamy widzenie. Wiemy, że Jezus przebywa w chwałach i jest na tym miejscu. I jeżeli jedną rzecz tylko mielibyśmy zapamiętać z tego, co dzisiaj tutaj było mówione, to chciałbym, żebyś spotkał się dzisiaj z Jezusem. Żebyś przeżył swoje spotkanie z Jezusem. Dzisiaj, tutaj, na tym miejscu. Albo wieczorem, kiedy będziesz leżał w łóżku. Ale chciałbym, Po prostu tak mi to pokazuje, że potrzebujemy spotkać się z Jezusem. I potrzebujemy w jakiś sposób się ustosunkować i odpowiedzieć. Może zrobić taki rachunek zysków, strat. Albo po prostu przyjść tak jak ludzie w tej pierwszej historii, z wiarą i otrzymać swoje własne przebudzenie, swoją własną, po prostu czasami nawet nie wiem, jak to nazwać, że Jezus może mieszkać w nas. Kiedy mówimy Jezusowi tak, kiedy spotykamy się z Nim, to zmienia się całe nasze życie, całe nasze otoczenie. A więc pytanie brzmi, czy przeżyłeś swoje spotkanie z Jezusem? I jeżeli mówimy o spotkaniu z Jezusem, chciałbym, żebyśmy otworzyli pierwszy list Jana, pierwszy rozdział. Pierwszy list Jana, pierwszy rozdział i chciałbym przeczytać od trzeciego. I miejmy w głowie właśnie to spotkanie z Jezusem. Bo może ktoś tutaj jest i nie wie, co to znaczy spotkać się z Jezusem. Co mam zrobić? Jan pisze tutaj od trzeciego wersetu. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli, a społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Czy można mieć społeczność z kim, kogo nigdy w życiu nie spotkałeś? Czy można mieć społeczność z kim, z kim widziałeś się ostatni raz rok temu? Wymieniamy się co miesiąc czy co rok, wysyłamy sobie życzenia bożonarodzeniowe, mamy super społeczność z moim przyjacielem. Nigdy bym tak w życiu nie powiedział. Kiedy myślę o moim spotkaniu z Jezusem, to nie jest jednorazowa rzecz. To nie jest jakieś przeżycie, które będę wspominał i opowiadał ludziom, że kiedyś był ten jeden raz. Tylko chcę trwać w społeczności z Jezusem. Oczywiście kiedyś jest ten pierwszy raz, kiedy do Niego przychodzimy, ale chcę, żeby moje życie właśnie było społecznością, tak jak tutaj Jan pisze. Społeczność, żebyście z nami mieli, a społeczność nasza jest społecznością z Ojcem, z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. I czwarty werset. A to piszemy, aby radość nasza była pełna.
I czytajmy dalej. A zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego i które wam ogłaszamy, jest takie, że Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Kiedy spotykamy się z Jezusem, to widzimy to, że Bóg jest światłością. Kiedy ja spotykam się z Jezusem, to widzę to, jak dużo mi brakuje. I to jest początek Ewangelii. To jest początek poznania tego, że Bóg jest dobry, Bóg jest światłością. Więc jeżeli chcę spotkać się z Jezusem, to powinienem przyjść do Niego właśnie z takim nastawieniem, że On jest światłością. Nie ma nic lepszego, nie ma nic bardziej świętego, sprawiedliwego na tym świecie niż On sam. A jeśli mówimy, że z Nim społeczność mamy, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie trzymamy się prawdy. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą. I tutaj bardzo ważne słowa. I krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy przyszli do Niego i byli tak, jak On jest, żebyśmy my też byli święci. I mamy to przez krew Jezusa Chrystusa. Kiedy przychodzimy spotkać się z Jezusem, to widzimy to, jak On jest inny od nas, że jest światłością, że nie ma w Nim grzechu. Ale potem jest ta część, że jest dla ciebie możliwość przez Jego krew, żeby mieć społeczność z Bogiem. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, chciałbym, żebyśmy też wzięli to bardzo mocno do serca. 9. werset. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Amen. I to jest piękno Ewangelii. I to jest właśnie spotkanie się z Jezusem.
I przeczytajmy jeszcze dalej. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego. I pierwsze dwa wersety drugiego rozdziału jeszcze. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli, a jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, lecz i za grzechy całego świata. Kiedy spotykamy się z Jezusem i mamy to przeżycie, tą osobistą społeczność z Nim, to wtedy wiemy, że On zmarł nie tylko za moje grzechy. Zmarł też za moich znajomych, moją rodzinę, za wszystkich ludzi, za grzechy całego świata. I to jest właśnie to, co zrobili ci ludzie w tej pierwszej historii. Oni spotkali się wtedy z Jezusem, uwierzyli temu, że to jest Syn Boży i zaczęli przyprowadzać swoich znajomych, ludzi, których znali, tych, którzy się źle mieli, do Niego. I to jest jakby centrum tego słowa jest to, że jeżeli chcemy przeżyć w naszym życiu przebudzenie, może jakiś przełom, jeżeli czegoś tak duchowo poszukujemy, to zawsze początkiem tego będzie nasze osobiste spotkanie z Jezusem. Nie chcę w moim życiu zaczynać od napisania listy 10 rzeczy, które powinienem zrobić, tylko chcę zacząć od spotkania z Jezusem. Chcę zacząć od tego i nie chcę zachować się tak jak ci ludzie z tej drugiej historii, którzy bardzo grzecznie przeprosili Jezusa i poprosili, żeby odszedł. I dokładnie wiem, co to znaczy, bo sam wiele razy, kiedy jeszcze w moim takim starym myśleniu, starym życiu, będąc w kościele, miałem takie myśli, że chwała Bogu, że coś się dzieje, Bóg jest wielki, możemy to ogłaszać, możemy mówić, możemy mieć niepodważalne dowody, ale mimo wszystko gdzieś nie akceptować tego. Dlatego kończąc, chciałbym, żebyśmy dzisiaj właśnie wyszli z tego miejsca z tym słowem i tym pytaniem. Kiedy ostatnio spotkałeś się z Jezusem? Czy w ogóle spotkałeś się z Jezusem?
I kiedy jesteśmy tutaj, kiedy słyszymy świadectwa ludzi, jak Jezus działa w ich życiu, to jak na to zareagujesz? Co zrobimy? Jakie myśli się pojawiają w naszym sercu? Czy przyprowadzisz swoich znajomych, czy przyprowadzisz swoje problemy, swoją rodzinę przed Boży tron, czy poprosisz Jezusa, żeby odszedł z twojej krainy, bo to nie jest ten czas. Powstańmy, żeby się pomodlić. I to jest słowo, które też bardzo mnie dotyka. I po prostu mam niesamowitą potrzebę się pomodlić, podziękować Bogu za to, co On mówi i po prostu jak jest wspaniały i jaką robi niesamowitą różnicę w moim życiu. Dobry Panie, tak dziękuję Ci za to, że możemy jako Kościół uczyć się o Tobie. I Panie, poszukujemy zmiany w naszym życiu. Potrzebujemy Ciebie. Nie jesteś tylko dodatkiem do naszego życia, nie jesteś tylko jakąś filozofią czy jakąś mądrością, tylko Ty jesteś naszym życiem i chcemy, żeby ono zmieniało się. Chcemy widzieć Twoje działanie, chcemy mieć z Tobą społeczność, spotykać się z Tobą dzień w dzień. Chcemy, Jezu, żebyś był tak bliski nas, jak może tego nigdy jeszcze nie doświadczyliśmy. Modlimy się, Panie, o nasze rodziny, o nasze problemy, nasze zmagania i ogłaszamy, że potrzebujemy po prostu Ciebie w naszym życiu. Bo jeżeli nie spotkamy się z Tobą, jeżeli Ty nie przyjdziesz do naszego życia, to wszystko jest na marne. Ty jesteś bliski, Ty pragniesz nas, pragniesz naszego serca. I proszę Cię o to, żeby Twój Duch Święty wykonywał pracę w nas. Żebyśmy nie mówili nie i żebyśmy nie zachowali się jak ci ludzie z tej drugiej historii, tylko żebyśmy otworzyli nasze serce i wyszli na spotkanie z Tobą. Amen.